Dobra, więc witajcie kochani. Dzisiaj zrobimy horoskop na luty dwa tysiące dwudziestego roku dla znaków zodiaku takich jak Koziorożec, e, Wodnik oraz Ryby. Zajrzymy w takie sfery Waszego życia jak praca, finanse. E, sprawdzimy, jak tam będzie się miewało zdrówko, e, co Was może spotkać w uczuciach e, oraz także to, e, jak będzie wpływało na Was otoczenie, czego możecie się spodziewać. Jeśli chodzi o ludzi, którzy Was będą otaczali w tym miesiącu, wyciągnę dla Was także kartę rady, która pomoże Was nakierunkować, jak postępować, czego unikać, żeby ten miesiąc był dla Was jak najlepszy. Oraz sprawdzimy, jaka niespodzianka może Was czekać w tym roku. Więc teraz horoskop dla Koziorożca na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Horoskop dla Koziorożca na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Horoskop dla Koziorożca na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Dobrze, drogi Koziorożcu. Ok. Więc tak. Jeśli chodzi o pracę, odwrócone szczęście, odwrócone, przepraszam, słońce. Zdecydowanie w tym miesiącu u Koziorożca mogą jakieś smutki być w pracy, może Wam coś się nie udawać, możecie nie mieć takiej energii życiowej, takiej pasji do tej pracy. Jakieś komplikacje na pewno mogą być w tej sferze w pracy, bo odwraca nam się szczęście. Szczęście, które, które mówi o takim spokoju, szczęściu, radosnych chwilach, o tym, że coś nam sprzyja. Słońce jest w ogóle jedną z lepszych kart tarota, ona nam się tu odwróciła. Generalnie tak. Ja z zasady nie czytam odwróconych kart, ale yy, bo uważam, że sam, sama karta w danym układzie daje nam przekaz, czy ona ma wydźwięk pozytywny, czy negatywny. Ale akurat w horoskopach, kiedy karty mi się odwracają, no to myślę, że yy, tutaj karty zaznaczają coś szczególnego, co się może wydarzyć. Okej. Hmm, wszystkie karty się mi odwróciły. Jeśli chodzi o finanse, odwrócony kier, giermek kielichów, jakaś niestałość finansowa. Może być ona spowodowana, nie wiem, jakimiś wydatkami na dzieci, problemami z dziećmi. Giermki to są zawsze osoby młode, ale kielichy, one nam mówią zazwyczaj o, o uczuciach i tutaj mamy jakieś takie e, właśnie zachwianie e, w tej sferze, więc mi się wydaje, że po prostu Mogą być jakieś kłopoty z dziećmi i możecie dużo wydawać w tym miesiącu na dzieci. Może też dlatego nie będziecie mieć tego zapału do tej pracy, tej energii, nie będzie ona Was tak cieszyć, bo jakieś problemy z dziećmi w tle mogą być. Bądź też odwrócony giermek kielichów może nam mówić nie konkretnie o dziecku, a y, o osobie, y, którą może, która może, z którą mieliście jakiś związek uczuciowy, ale ta osoba jest taka bardzo niedojrzała, niestała w uczuciach. Być może to ona spowoduje, że jakoś tutaj trudniej będzie gromadzić te finanse. Okej, okej. Same mi się te karty odwracają, nie wiem czemu. No i co mam zrobić? Muszę czytać odwrócone. Eee, dobra. To teraz będziemy mieć... E, mieliśmy pracę, finanse. E, ok, to teraz będzie zdrowie. Mamy odwróconego giermka denarów. Uważajcie na taki dolny odcinek układu pokarmowego. Ja tutaj mówię o jelicie grubym, e, o esicy, tutaj problemach z tym sferami, w ogóle kłopotach e, z trawieniem, które są po prostu spowodowane e, niewłaściwą dietą, więc uważamy na to, co jemy, dbamy o tą dolną część układu pokarmowego, czyli być może właśnie zastosujemy taką dietę lekkostrawną, na przykład probioko, pro, zastosujemy probiotyki, bo to też może być przydatne. Po prostu jeśli wiemy, że mamy skłonności do tego typu rzeczy, to o to zadbajmy i zobaczymy, co w uczuciach. Faktycznie, jeśli spodziewaliście się, hmm, nie wiem, jakichś może oświadczyn, e, czegoś sformalizowania, no to tego w tym lutym nie będzie. E, nie będzie jakiegoś szczęścia, sukcesu w tej sferze, czyli być może ten giermek kielichów, który się tutaj odwrócił, który mówi o tej osobie, która jest taka niestała w uczuciach, może ta osoba się od nas oddali i dlatego coś, na co liczyliście, tutaj się nie spełni. Będzie jakiegoś, nie wiem, świętowania wspólnego, szczęścia wspólnego. Ta karta może mówić o zaręczynach, jeśli, nie wiem, liczyliście na coś takiego, no to czegoś takiego w tym miesiącu nie będzie. Otoczenie, odwrócony księżyc. Ludzie mogą w ogóle mówić za waszymi plecami. Może to być taki miesiąc dla was konfliktowy, bo ktoś może coś ukrywać. To są właśnie tak jak te dwa psy szczekające. Ktoś po prostu coś będzie rozpowiadał na wasz temat za waszymi plecami i ta karta jest bezpośrednio pod kartą słońca, więc być może w pracy ludzie mogą gadać na wasz temat, plotkować. Nie wiem, czy może ta osoba, ten giermek kielichów jest znana w środowisku waszej pracy. Jeśli tak, to to może być, że to będą plotki na ten temat. Niespodzianka. No tutaj niespodzianki nie będzie. Jedyne, co może być niespodzianką, ale taką niepozytywną, bo wszystkie mi się karty dla koziorożca odwróciły, to nie będziecie świętować czegoś, czegoś, na co liczyliście. Jeśli, nie wiem, w tym lutym miała być jakaś, nie wiem, może impreza firmowa, impreza rodzinna, to albo nie dostaniecie na nią zaproszenia, nie pojawicie się, ona się nie odbędzie.
No, czegoś tutaj ewidentnie świętować nie będziemy. Karta Rada, odwrócony as mieczy. W tym miesiącu po prostu nie starajcie się za wszelką cenę, żeby coś się sformalizowało. Nie walczcie po trupach do celu, jakby nie chcicie uwieńczyć czegoś za, za wszelką cenę. No ten miesiąc może być taki dość trudny. Nie wiem dlaczego w ogóle, no całą talię mam odwróconą. Ten miesiąc może być taki dość trudny dla Was, koziorożce, bo każda energia, każda karta mi się odwróciła. Po prostu <laughs> nie wiem dlaczego, więc w tym miesiącu po prostu potraktujmy jako ten miesiąc to jako taki, który musi minąć, żeby nastał nowy, lepszy. I tyle. Teraz sprawdzimy horoskop dla wodnika na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Już tutaj nie wiem dlaczego tasując karty dla koziorożca, właśnie wszystkie je jakoś tak potasowałam, że wszystkie mi się odwróciły. Nie wiem, jak ja to zrobiłam. Ale oczywiście pamiętajcie, że to jest tylko na jeden miesiąc, więc to nie znaczy, że nie wiem, w tym dwa tysiące dwudziestym roku koziorożce będą miały jakąś złą pasję. I oczywiście on nie z każdym musi rezonować. Tak jak już wielokrotnie mówiłam, wchodźcie na kanał i sprawdzajcie, czy tym razem z Wami rezonuje. Jeśli nie, to to się może oczywiście za jakiś czas zmienić, także warto zawsze to podglądać i też warto sprawdzić swój ascendent, bo on też e, gdzieś tam może z Wami czasami bardziej rezonować niż Wasz znak taki zodiakalny urodzeniowy. Dobra, nie przedłużając, przechodzimy do wodnika i e, sprawdzimy, co czeka w lutym dwa tysiące dwudziestego roku wodnika. Mam nadzieję, że te energie tutaj już się tak nie odwrócą. Pamiętajcie, że karty to nie jest wyrocznia. Karty to jest wskazówka, która ma nas nakierunkować na to, jak działać, a aby osiągać sukcesy, aby nie mieć problemów. Ok, w pracy as mieczy możecie podpisać jakąś umowę. Intratna będzie to umowa, taka umowa na dłużej, więc jeśli na przykład pracujecie na umowę zlecenie, to drogie wodniki, w tym miesiącu może się okazać tak, że dostaniecie umowę, dostaniecie przedłużenie umowy, mm, więc może się udać po prostu taka stabilność będzie w pracy. Na pewno o tym ta karta mówi. W finansach. Hmm, dziwi mnie to, bo możecie podpisać jakąś umowę, a w finansach mi się pokazuje piątka denarów, czyli jakaś taka trochę bieda. Bieda z nędzą. Nie wiem dlaczego, czyli co, podpiszecie... A, to w takim razie powiem Wam tak. Uważajcie na umowę, która Wam zostanie w pracy przedłożona do podpisania, bo ona może spowodować jakieś zubożenie finansowe. Nie wiem, czy tam będzie jakiś kruczek w tej umowie, czyli tutaj połączony as mieczy z piątką denarów. Uważaj, co podpisujesz w kwestiach e, takich zawodowo-finansowych. To nie musi być tylko umowa w pracy. Może być to mm, jakakolwiek, nie wiem, będziecie chcieli wziąć jakąś pożyczkę, nawet małą, czy cokolwiek będziecie podpisywać, e, to po prostu na to uważajcie.
E, Okej, w zdrowiu dobrze, bo będziecie mieć siły witalne. Mamy tutaj e, ósemkę buław. Skoro karta się nie odwraca, to znaczy, że większych problemów e, zdrowotnych w tym miesiącu nie będzie. E, Tutaj będzie tak, żebym powiedziała, tak serduszko będzie mocno pracowało, więc będziecie mieć energię. Tutaj ten układ właśnie sercowo-krwionośny yy, szczególnie będzie wydajny w tym miesiącu, bo gdyby ta karta się odwróciła, czyli gdyby była tak, to by o tym nam mówiło, że problemy z serduszkiem mogą być, ale ona jest w położeniu prostym, więc jeśli ktoś ma jakieś, nie wiem, wady serca, czy jakieś tam problemy z sercem ostatnio miał, jakiś wodnik, no to w tym miesiącu na pewno yy, tutaj z tą sferą nie będzie żadnych problemów. Dobrze, jeśli chodzi o otoczenie królowa buław, wy się będziecie czuć, yy, będziecie znać swoje poczucie własnej wartości, będziecie tacy temperamentni, ludzie będą was szanować, będą wam traktować jako taką kobietę buław. Kobieta buław to jest e, energia zodiakalnego barana, czyli taka silna energia, będziecie szanowani w otoczeniu, będziecie się czuć tak pewnie, jak taka królowa na tym tronie. E, Okej, w uczuciach. W uczuciach mm, będziecie odpoczywać, od jakichś romansów tutaj nie będzie. Być może udacie się e, na jakiś urlop e, przymusowy. E, no w lutym może jakieś wodniki pewnie będą miały ferie, więc może z dziećmi weźmiecie jakiś urlop, będziecie z dziećmi gdzieś tam spędzać czas, yy, czy coś takiego. W każdym razie nie będzie tutaj żadnych związkowych rzeczy, będziecie od tego odpoczywać. Przemyślicie sobie pewne sprawy, skupicie się na sobie. Jeśli chodzi o niespodziankę, to w niespodziance mamy asa buław. Jakieś szanse się przed Wami nowe pojawią, intratne szanse, okazje, więc je wykorzystać, bo asy, to już wielokrotnie mówiłam, zawsze są szanse. Może się Wam coś udać. Nie wiem, co tu może chodzić po tych kartach, no bo tutaj mamy asa mieczy, jakąś umowę podpiszecie, ale uważać na tą umowę. I karta rada, żebyście nie czuli, że wszystko stracone. Nawet jak się Wam coś nie powiedzie, to pamiętajcie, że zawsze pozostaje ta nadzieja, więc trzeba wierzyć, nie można się zamartwiać, bo możecie poczuć w tym miesiącu, że coś zostało stracone. Ale właśnie a propos tej karty rady, że czujecie, że coś zostało stracone, to pamiętajcie, że w niespodziance pojawił się ten as buław, więc to jest taka niespodzianka, która przyjdzie ni stąd, ni zowąd, jak grom z jasnego nieba i tak rozświetli wasz dzień. Czy coś miłego się na pewno przydarzy? To będzie coś niespodziewanego, ale e, będzie związane z dużą energicznością, z takim działaniem. Na pewno wywoła radość.
Yy, tak, jakąś nadzieję może powrócić, jeśli yy, będzie jakiś moment zwątpienia, ale właśnie karta rada mówiła, żeby nie wątpić. Dobra, to teraz ostatnie, yy, czyli rybki. Yy, horoskop dla rybek yy, na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Horoskop dla ryby na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Horoskop dla ryby na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Horoskop dla ryby na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Horoskop dla ryby na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Ok, teraz zobaczymy, co tam u zodiakalnych rybek eee, słychać. Chyba tak mi się wydaje, że póki co najgorsze czytanie o koziorożec, mi się wszystkie energie odwróciły, nie wiem dlaczego. W pracy u rybek wy się będziecie skupiać na swojej pracy, będziecie wykorzystywać swoje doświadczenie, będziecie po prostu skupieni na swoim wewnętrzu, gdzieś tam możecie się izolować od ludzi i skupiać właśnie na tej pracy, ale myślę, że to dobrze, czasami dobrze jest tak zrobić po prostu. Będziecie wykorzystywać swoje doświadczenie. W sprawach finansowych może się Wam przytrafić jakaś okazja, której nie zauważycie, być może dlatego, że będziecie tak bardzo skupieni na tym wnętrzu. Ale pustelnik to też jest karta, która może mówić o jakiejś potrzebie odpoczynku, że jakieś stare rzeczy mogą być w pracy. Albo potrzeba odpoczynku, która jest związana właśnie, bo pustelnik jest mm, powiązany z wiekiem, z osobami starszymi, więc albo będzie taka potrzeba odpoczynku, albo jakieś stare sprawy w pracy zwrócą, albo to też po prostu może być tak, że będziecie skupieni gdzieś tam na swoim wnętrzu, skupicie się na pracy, nie będziecie się zajmować jakimiś rzeczami pobocznymi, ale znowu w finansach mamy czwórkę kielichów. Wy możecie jakiejś okazji nie zauważyć, bo na przykład będziecie skupieni, tak jak mówię, na tym swoim wnętrzu tylko i wyłącznie, a tu jakieś okazje będą się przed Wami piętrzyć, których Wy nie zauważycie, bo jesteście wpatrzeni tylko tu. Wasz wzrok sięga tylko tutaj. Tutaj nic innego nie widzicie. Więc, e, drogie ryby, rozglądamy się nad okazjami, które mogą się pojawić w pracy, bo jako takie mogą się pojawić. Zdrowie jest ósemka kielichów. Wy będziecie na pewno, jeśli chodzi zdrowotnie, odchodzić od problemów, które gdzieś tam były i mogły Was e, wcześniej e, niepokoić. To jeśli były jakieś problemy, to w tym miesiącu one się rozwiążą. Hmm. No tak, myślę, że układ hormonalny będzie dobrze funkcjonował, te wszystkie hormony, które są odpowiedzialne za akcję, reakcję, czy tam dopamina, adrenalina będą się dobrze wydzielać, bo ta karta o tym też gdzieś tam mówi. Więc to będzie tak zdrowotnie dobry miesiąc. Odchodzimy od tego, co było złe. Cesarzowa, będziecie się w tym miesiącu czuć pięknie, będziecie ko- kokietować, jeśli chodzi o to kobiety, mężczyzn. Będziecie na pewno, wasza uroda będzie zauważana. W uczuciach będziecie się czuć, jeśli chodzi o kobiety, to jest głównie karta, która mówi o energii kobiecej. Będziecie się czuć bardzo pewne siebie, piękne.
Jak taka kobieta na tronie, która może wykorzystywać ten swój wdzięk również. Więc, drogie rybki, wykorzystujemy swój wdzięk, czujemy się pięknie. E, znowu tutaj ta sama karta, co była u wodnika, jeśli chodzi o otoczenie, i ona jest powiązana z tą kartą cesarzową. I myślę, że ona może też trochę mówić o tym, że my się czujemy bardzo, e, bardzo pewni siebie, znamy swoją wartość, e, swoje poglądy głośno przedstawiamy, nie boimy się ich przedstawiać i jesteśmy po prostu pewni siebie, dlatego jesteśmy w takiej pewnej pozycji. Bardzo tutaj fajne karty, które mówią nam o tym, że my z taką silną energię tutaj mamy i nie damy się, że tak powiem, ludziom zniszczyć, jeśli można to tak powiedzieć. Niespodzianka, piątka mieczy. Możemy coś wygrać. Jeśli prowadzimy jakiś konflikt, walczymy o coś, to możemy wygrać, po prostu pokonać przeciwników, więc niespodzianką będzie wygrana w jakiejś sprawie, o którą walczymy być może od dłuższego czasu. Ok, karta rada to nie, nie bądź bierny, nie stój, nie przypatruj się, e, nie rozmyślaj zbyt bardzo, ale karta też radzi po prostu pilnuj tego, co swoje, bo dziewiątka buław mówi o tym, że pilnujemy co swoje, i, e, ale tak mówię, żeby nie zatracać się w tym zbyt bardzo, żeby nie być takim biernym, nie? Bo buławy zawsze mówią, działajmy, działanie jest dobre. Czy tak podsumowując, e, taka tutaj mocno e, energia taki, takich tutaj domin-, taka, że będziemy dominować w tym miesiącu, ryby będą dominować. Jedynie przy czym karty przestrzegają, bo zdrowotnie też tutaj będzie super, to żeby zobaczyć jakąś okazję w pracy yy, i żeby po prostu działać, nie być biernym i pilnować swoich interesów. Ale tutaj wychodzi z tą królową buław, wy macie na to energię, także bardzo fajny miesiąc dla rybek powinniście szykować. Dobra, yy, więc jeśli chodzi o yy, ten horoskop i w ogóle horoskopy na luty, to będzie wszystko, bo na moim kanale znalazły się już horoskopy na luty dla wszystkich znaków zodiaku. Yy, byłabym wdzięczna, jeśli dalibyście znać w komentarzu, jaki kolejny filmik by Was interesował, bo oczywiście horoskopy na marzec się pojawią, ale one już będą yy, w tak, że tak powiem, z takiej perspektywy przedstawione, że będziecie widzieć wszystkie karty. Przepraszam, że te na luty nie są tak do końca widoczne. Jeśli horoskop się podobał, to proszę o łapki w górę. Jeśli rezonuje, co rezonuje, to też piszcie w komentarzach. To zawsze jest takie motywujące do działania. Myślę, że kolejny filmik to może być jakiś filmik z serii Pick a Card, albo nagram jakieś takie tygodniowe horoskopy czterdziestoośmiogodzinne. No po prostu dajcie znać, co byście chcieli. Jeśli chodzi o taką serię Wybierz kartę, gdzie ta wróżba jest bardziej spersonalizowana, bardziej indywidualna, to jakiej sfery życia chcielibyście, żeby dotyczyła, lub po prostu możecie mi też wysyłać albo mailem, e, albo w komentarzach pisać e, po prostu na jakie pytanie ma, ma ta seria dana odpowiedzieć. E, również w opisie filmu podaję swojego maila, gdzie możecie mi wysyłać pytania prywatne.
E, takie czytania są spersonalizowane, no i one zawsze z Wami będą rezonowały, no bo są przecież tylko dla Was. Możemy tam odpowiedzieć na jakiś konkretny problem, sprawdzić jakąś sferę uczuciową, co, nas, co Was czeka w danej sferze, albo taki horoskop położyć indywidualnie, konkretnie dla Was. Dobrze, więc jeśli filmik się podobał, to proszę łapki w górę yy, i suby i to będzie wszystko.